Cześć. Kolejny temat rzeka. Hm. Wybaczanie. Czy potrafisz wybaczać? Co to jest w ogóle wybaczanie? Wybaczanie jest ogromnym tematem. Dlaczego się śmieję, że ogromnym tematem? Bo bardzo dużo tematów możemy zgłębić jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. I robi się z tego temat rzeka, że można mówić, mówić i rozgrzebywać. Ale do sedna. Czy ty potrafisz wybaczać? Wybaczać sobie i innym. Co wybaczać? Wszystko. Wszystko to, co poszło nie tak. Wszystko to, co boli. Wszystko to, co siedzi w tobie głęboko zakotwiczone i ci przeszkadza. To są właśnie tematy blokad. Jeśli nauczysz się prawdziwie wybaczać, wysyłać komuś miłość, być wdzięcznym za to, że spotkałeś tą osobę na swojej drodze, bo tak naprawdę te trudne tematy nas bardzo dużo uczą. Te wszystkie trudności, które spotykamy, to są bardzo niezłe, mocne lekcje. Jak ty z tą lekcją potrafisz sobie poradzić? Bardzo często dostajemy powtórne lekcje. Jeśli czegoś nie przepracujesz i ten temat cały czas wraca do ciebie, to znaczy, że tutaj jest dalej ta lekcja do przepracowania. Jak ją najprościej przepracować? Wybaczaniem. Jest metoda radykalnego wybaczania Toppinga, którą niezmiernie polecam. Jest po prostu cudowną metodą. Ale najprostsza metoda, którą możesz wprowadzić już teraz, dzisiaj, to pisanie dziennika. To myślenie pozytywnie o tych sytuacjach, które cię spotkały. Można w tych sytuacjach też poszukać, a po co to było? Co mi to miało dać? Dlaczego mnie to spotkało? Chwilkę się można nad tym zastanowić, ale nie wchodź też za głęboko, bo zrobi się z tego temat rzeka. A nie o to wchodzi w życiu, żeby cały czas płynąć jednym tematem, jedną rzeką. Tylko na tej rzece mamy różne przystanie, różne widoki, różne rzeczy.
Dlatego warto jest pisać dziennik, wyrzucać te wszystkie rzeczy z siebie. Ja to zawsze porównuję do takiego komputera. To jest tak jak z pamięcią krótką i długą. To jest tak jak z Twoim telefonem, że Twój telefon pamięta pewne strony, które otwierałeś, otwierałaś. No i w pewnym momencie ta pamięć telefonu zwalnia, bo on już się czuje zmęczony tym, że on to wszystko pamięta. I co wtedy robimy? Otwieramy telefon i że zaczynamy zrzucać te ekrany, tak? Tak samo jest z komputerem. W pewnym momencie w śmietniku znajdują się pewne foldery, których już nie potrzebujemy, ale dalej je trzymamy. A co wystarczy zrobić? Pyk, delete, nie ma. Poszło. To teraz zrób tak ze swoją głową. Nic piękniejszego i prostszego niż wziąć kartkę papieru albo zrobić sobie zeszyt, notes, whatever, jak chcesz, to to nazwij, journal, dziennik, <clears throat> notatnik. A już nie będę wymyślać nazw, bo sama wiesz, jak to nazwiesz. Pisz, co ci głowa podsyła. Pisz wszystko, co cię boli. Nie przejmuj się tym, czy ktoś to przeczyta. Po prostu pisz. Możesz to spalić, możesz to potargać i wyrzucić, a możesz to zachowywać w zeszycie, który będzie w miejscu, do którego nikt nie będzie miał dostępu. Chodzi o proces pisania. Proces pisania leczy. Proces pisania zwalnia twój proces w głowie na nowe, kreatywne myśli, na nowe, twórcze spojrzenie na świat. Bo co jeśli cały czas próbujemy coś pamiętać, pamiętać, pamiętać i, i tego się robi w pewnym momencie za dużo. To jest tak samo jak z planem dnia. Chcesz zapamiętać plan dnia cały i w pewnym momencie czujesz, że cię głowa boli, bo zaraz coś miałam jeszcze zrobić. No tak, miałaś coś jeszcze zrobić. A jeszcze pięćset rzeczy przyjdzie nowych, które chętnie byś zrobiła. Bo jeszcze jak jesteś mamą kilkoro dzieci, no to plan się robi nieubłagalnie wielki. I tylko wchodzi w to improwizacja i świetna kreatywność każdej mamy, żeby to wszystko okiełznać. Dlatego naprawdę znajdź sobie chwilę, najlepiej z rana, żeby wyczyścić głowę. Ja nie ukrywam, czasem udaje mi się pisać rano, czasami wieczorem, przed spaniem, ale piszę. Czasem i rano, i wieczorem, czasami w ciągu dnia, ale najczęściej rano.
Przed tym, jak cały dom wstanie. Siadaj i pisz. <laughs> Zobaczysz, po paru dniach będzie coś takiego, ale po co ja to w ogóle piszę? Albo w ogóle pierwsza strona to będzie jejku, ale co ja mam pisać? No to nie wiem, zacznij pisać, piszę, bo Kaja mi powiedziała, żebym pisała i podobno mi to pomoże i siedzę teraz w kuchni albo nie wiem, przed komputerem i się zastanawiam, czy oglądać film na Netflixie, czy pisać. No a może bym poszła na spacer, ale w sumie mi się nie chce, bo deszcz pada, no ale myśli, wszystkie myśli, jakie cię męczą, pisz. Cokolwiek ci przyjdzie do głowy, pisz. Widzę teraz zeszyt przede mną i stertę książek, o może bym posprzątała dom, o może to, o może tam. To ma być po prostu taki słowotok bez żadnego sensu. To nie musi mieć sensu. Tam nie ma krytyka, tam nie ma y, logiki w tym, tam nie ma interpunkcji, tam nie ma y, ortografii. To jest tylko twój proces oczyszczenia głowy. Tu chodzi o proces oczyszczania, proces wyrzucania, proces zwalniania potencjału kreatywnego w głowie oraz pamięci. No bo zobacz, jak masz na przykład kalendarz i zaplanujesz sobie od A do Z cały dzień i potem tylko możesz odhaczać, co zrobiłam, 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 no to ten dzień fajnie mija. I nie dość, że człowiek jest spokojny, ma satysfakcję, że jejku, już tyle zrobiłam, no super, fajnie, dzień leci dalej i konkretnie są wyszczególnione spotkania, zadania do wykonania i głowa jest wtedy spokojna. I tak samo jest właśnie z tym, z tym dziennikiem, zapiskiem porannych myśli. Zapisek porannych myśli. No ciekawe, ciekawe, może tak by to nazwać. Niektórzy to nazywają na przykład poranne strony. Um, ja bym chyba nazwała śmietnik myśli. <laughs> Albo do wyrzucenia, do posprzątania. Można to nazwać jak chcesz. Ważny jest proces. Ważny jest proces, żeby twoja ręka pisała, żebyś się czuła przy tym lekko. Po paru tygodniach, nie wiem, około trzech tygodni, dwóch, zobaczysz zmiany w swoim życiu ogromne. Zobaczysz, jaka lekkość ci przyjdzie. A powiem wam jeszcze, że e, świetnie to działa, na przykład jak kogoś e, nie lubisz, albo znaczy, że ktoś cię denerwuje. Miałam taki przypadek, że Kiedyś znajoma, znajoma mi powiedziała, <laughs> że ona tak strasznie nienawidzi swojego byłego i ona nie wie, co ma z nim zrobić i ona to, i ona tamto, i to. Aby napisz do niego list. Napisz mu to wszystko w liście i spal ten list. Albo napisz to wszystko w dzienniku. Po prostu chodzi o to, że masz to zapisane i twoja głowa wie, że to gdzieś jest, że ta notatka została. Ja już nie muszę tego pamiętać. Dlatego zwalniaj procesory w swojej głowie. Buziaki, życzę Ci powodzenia i działaj. W komentarzu możesz mi napisać, czy to dla Ciebie działa, czy spróbowałaś, czy, czy prowadzisz taki dziennik. Bardzo jestem ciekawa. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hmm. Fajnie, że jesteście. Dzięki. Lubię do Was mówić. Jeśli mam co mówić. <laughs> Może macie jakieś tematy, to mi podsuwajcie. Na razie mam taki flow, że tematy mi przychodzą, bo, bo procesów jest sporo, które można wdrożyć w swoje życie. Dobra, już nie gadam. Buziaki. Pa!